Cześć kochani, z tej strony Maciej Wielobób. Ostatnio mówiliśmy o miłości na duchowej ścieżce. Niektórzy myślą, że gdy ją kultywujemy, to wszystkich kochamy tak samo, cały świat i tak dalej. A to jest duże nieporozumienie, bo tak jak gdy tworzymy na przykład rodzinę, to inny charakter ma nasza miłość do partnera, partnerki, męża, żony, a inny charakter ma do dziecka. Więc my tak naprawdę dbamy o tą zdolność naszego serca do kochania, dbamy o to, żeby w naszym sercu, można powiedzieć, wytryskiwało źródło miłości, ale i jakby przelewało się. Natomiast w kierunku do różnych osób to ta miłość będzie przyjmowała różny charakter. Do kogoś to będzie miłość taka romantyczno-erotyczna, do kogoś to będzie przyjaźń, do kogoś to będzie troszczenie się o kogoś, do kogoś współczucie, a do kogoś na przykład przebaczenie. Trzymajcie się, pa pa.